Cześć! Dziś poruszymy temat niezwykle fascynujący i bliski każdemu z nas, choć często działający w ukryciu. Mowa o mechanizmach obronnych naszej psychiki. Czy zdarzyło ci się kiedyś magicznie zapomnieć o czymś bardzo nieprzyjemnym, jakby twój umysł sam to wymazał? Albo może znalazłeś serię idealnie logicznych wytłumaczeń dla swojego zachowania, które w głębi duszy wydawało się wam trochę nieracjonalne? A może zauważyłeś u kogoś, że zdaje się zupełnie nie dostrzegać problemu, który dla wszystkich wokół jest oczywisty? Jeśli tak, to prawdopodobnie byłeś świadkami działania mechanizmów obronnych. To takie niewidzialne tarcze naszego umysłu, które chronią nas przed tym, co trudne, bolesne lub zagrażające naszej psychicznej równowadze. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej, czym dokładnie są te mechanizmy i skąd się wzięły w teorii psychologicznej. Poznamy najważniejsze z nich na konkretnych przykładach i zastanowimy się, kiedy faktycznie nam pomagają, a kiedy mogą stać się przeszkodą. Zapraszam. Zacznijmy od podstaw. Czym więc są te tajemnicze mechanizmy obronne? Najprościej mówiąc, są to nieświadome strategie psychologiczne, które nasza psychika, a konkretnie nasze ja lub używając terminologii psychoanalitycznej, nasze ego stosuje, aby poradzić sobie z wewnętrznymi konfliktami, zredukować lęk, napięcie, frustrację czy inne trudne emocje, takie jak wstyd czy poczucie winy. Kluczowe jest tutaj słowo nieświadome. Oznacza to, że zazwyczaj nie zdajemy sobie sprawy z tego, że w danym momencie używamy mechanizmu obronnego. Działają one automatycznie, trochę jak psychiczny system immunologiczny. Ich głównym celem jest ochrona naszej samooceny, naszego poczucia wartości i integralności w obliczu informacji, które mogłyby je naruszyć. Pomyślcie o nich jak o swego rodzaju buforze. Kiedy rzeczywistość staje się zbyt przytłaczająca, zbyt bolesna lub kiedy nasze wewnętrzne pragnienia kłócą się z naszymi wartościami czy normami społecznymi, mechanizmy obronne wkraczają do akcji. Pomagają nam na chwilę złagodzić cios, zyskać czas, dostosować się. Mają więc ważną rolę adaptacyjną. Pozwalają nam funkcjonować w trudnych sytuacjach. Jednak, jak to często bywa, co w małych dawkach leczy, w nadmiarze lub w nieodpowiedniej formie może szkodzić, zniekształcając nasze postrzeganie rzeczywistości i utrudniając prawdziwy rozwój. Choć idea psychologicznej samoobrony jest zapewne stara jak ludzkość, to systematyczny opis mechanizmów obronnych zawdzięczamy przede wszystkim Zygmuntowi Freudowi, ojcu psychoanalizy. Freud zauważył, że jego pacjenci często stosowali różne strategie, aby unikać bolesnych wspomnień czy nieakceptowanych myśli.
W jego teorii lęk odgrywał kluczową rolę jako sygnał dla ego, że coś zagraża jego stabilności. Freud wyróżniał lęk realistyczny przed realnym zagrożeniem, lęk neurotyczny przed tym, że niekontrolowane impulsy z id, czyli naszej popędowej części, wymkną się spod kontroli, oraz lęk moralny związany z superego, naszym wewnętrznym krytykiem i sumieniem. To właśnie w odpowiedzi na te rodzaje lęku ego miało uruchamiać mechanizmy obronne. Jego córka, Anna Freud, kontynuowała tę pracę i w swojej słynnej książce Ego i mechanizmy obronne z 1936 roku usystematyzowała i rozszerzyła listę mechanizmów, opisując je znacznie bardziej szczegółowo. To właśnie jej opracowanie stało się fundamentem dla dalszych badań nad tym zjawiskiem. Warto wspomnieć, że choć termin mechanizmy obronne jest najściślej związany z psychoanalizą, to koncepcja radzenia sobie z wewnętrznymi konfliktami i stresem pojawia się w wielu innych nurtach psychologicznych. Na przykład Alfred Adler, twórca psychologii indywidualnej, opisywał dążenie do przezwyciężenia poczucia niższości i strategie kompensacyjne, które, choć inaczej nazwane, również pełnią funkcję ochrony ja. W tym momencie zachęcam bardzo serdecznie do obejrzenia odcinka o Alfredzie Adlerze. Jednak to freudowska koncepcja mechanizmów obronnych jako nieświadomych strategii ego zyskała największy rozgłos i przeniknęła do szerokiej świadomości. Przejdźmy teraz do konkretów. Istnieje wiele różnych mechanizmów obronnych, ale omówimy kilka tych najbardziej znanych i powszechnych. Wyparcie, represja. To chyba jeden z najczęściej przywoływanych mechanizmów. Polega na nieświadomym usunięciu ze świadomości bolesnych wspomnień, myśli, uczuć czy pragnień, które są dla nas nieakceptowalne lub zbyt trudne do zniesienia. Przykład. Osoba, która doświadczyła traumatycznego wypadku w dzieciństwie, może jako dorosła nie pamiętać żadnych szczegółów tego wydarzenia, mimo że miało ono wpływ na jej życie. Zaprzeczenie to odmowa przyjęcia do wiadomości istnienia bolesnej lub zagrażającej rzeczywistości, mimo ewidentnych dowodów. Jest to bardziej prymitywny mechanizm niż wyparcie. Przykład. Osoba cierpiąca na zaawansowane uzależnienie od alkoholu, mimo problemów w pracy i rodzinie, twierdzi: nie mam żadnego problemu z piciem, mogę przestać, kiedy tylko zechcę.
Projekcja polega na przypisywaniu własnych nieakceptowanych cech, uczuć, myśli lub motywów innym osobom lub obiektom. To trochę jak przerzucanie odpowiedzialności. Przykład. Osoba, która sama odczuwa silną zawiść wobec sukcesów kolegi, może oskarżać go o to, że jest zawistny i nieżyczliwy. Albo mąż, który ma myśli o zdradzie, oskarża żonę o niewierność. Racjonalizacja to znajdowanie pozornie logicznych, racjonalnych i społecznie akceptowalnych wyjaśnień dla naszych zachowań, decyzji czy uczuć, które w rzeczywistości wynikają z innych, często nieuświadomionych lub mniej akceptowalnych motywów. Przykład. Student, który oblał ważny egzamin, bo się nie uczył, tłumaczy sobie i innym: ten przedmiot i tak był bez sensu, a wykładowca się na mnie uwziął i zadawał pytania spoza materiału. Przemieszczenie to przeniesienie uczuć, najczęściej złości lub frustracji, z ich pierwotnego, często zagrażającego obiektu na inny, bezpieczniejszy obiekt zastępczy. Przykład. Ktoś został skrytykowany przez szefa w pracy, ale boi się mu odpowiedzieć, więc po powrocie do domu wybucha złością na partnera lub dzieci z błahego powodu. Sublimacja, uważany za jeden z najdojrzalszych mechanizmów, polega na przekształceniu nieakceptowanych popędów, np. agresywnych czy seksualnych, w społecznie akceptowalne, konstruktywne i często twórcze działania. Przykład. Osoba o silnych skłonnościach agresywnych może zostać odnoszącym sukcesy sportowcem w dyscyplinie kontaktowej, np. bokserem albo chirurgiem, gdzie precyzyjne cięcie jest kluczowe. Regresja to powrót do wcześniejszych, mniej dojrzałych wzorców zachowania i reagowania, charakterystycznych dla młodszych faz rozwojowych, zwłaszcza w sytuacjach silnego stresu lub frustracji. Przykład. Dorosła osoba, która w obliczu dużego stresu zaczyna płakać, ssać kciuk, mówić dziecinnym głosem lub domagać się opieki w sposób typowy dla dziecka. Ważne jest, aby podkreślić, że wszyscy używamy mechanizmów obronnych i jest to całkowicie normalne. Pełnią one istotną funkcję, pomagając nam radzić sobie z codziennymi stresami, chroniąc naszą samoocenę i pozwalając przetrwać kryzysowe momenty. Bez nich bylibyśmy stale zalewani lękiem i trudnymi emocjami. Krótkoterminowo mechanizmy obronne mogą być więc bardzo pomocne. Wyobraźcie sobie na przykład lekarza na ostrym dyżurze, który musi zachować zimną krew w obliczu tragedii. Pewien stopień emocjonalnego dystansu czy intelektualizacji jest mu niezbędny do skutecznego działania.
Problem pojawia się, gdy mechanizmy obronne stają się naszym głównym i sztywnym sposobem radzenia sobie z rzeczywistością. Kiedy zaczynają nadmiernie zniekształcać nasze postrzeganie siebie i świata, utrudniają nam rozwiązywanie realnych problemów i blokują nasz RozwójOsobisty. Jeśli na przykład ciągle zaprzeczamy problemom, nigdy nie podejmiemy kroków, by je rozwiązać. Jeśli notorycznie projektujemy swoje wady na innych, będziemy mieć trudności w budowaniu szczerych i bliskich relacji. Nadużywanie niedojrzałych mechanizmów, takich jak zaprzeczenie w przypadku uzależnienia, może mieć katastrofalne skutki. Psychologowie często mówią o hierarchii mechanizmów obronnych, od tych bardziej prymitywnych i niedojrzałych, jak zaprzeczenie czy projekcja, po bardziej dojrzałe, jak sublimacja, humor czy altruizm, które pozwalają radzić sobie z trudnościami w sposób bardziej konstruktywny. Celem terapii często nie jest całkowite wyeliminowanie mechanizmów obronnych, co jest niemożliwe, ale raczej zastępowanie tych mniej adaptacyjnych, bardziej dojrzałymi oraz zwiększanie świadomości ich stosowania.
Podsumowując, mechanizmy obronne to nieświadome strategie, które nasz umysł stosuje, by chronić nas przed lękiem i trudnymi emocjami. Od wyparcia, przez projekcję, racjonalizację, aż po sublimację. Każdy z nich pełni określoną funkcję. Są one naturalną częścią naszego psychicznego wyposażenia i w wielu sytuacjach okazują się pomocne. Kluczem jest jednak równowaga i elastyczność. Zrozumienie, jakie mechanizmy obronne dominują w naszym sposobie funkcjonowania, może być ważnym krokiem na drodze do lepszego poznania siebie, bardziej świadomego przeżywania emocji i budowania zdrowszych relacji. To fascynująca podróż w głąb własnej psychiki.
Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Jeśli temat Was zainteresował, dajcie znać w komentarzach. Może macie jakieś pytania, a może własne przykłady działania mechanizmów obronnych? Chętnie poczytam. Serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę albo subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!